No cześć, ja jestem Neken, witam was w grze Truth, czyli Prawda. Yy, Przed chwilą grała muzyka, ale muzyka się zatrzymała, jak ja konfigurowałem w O B S-ie tą grę. Więc start. To się stanie. Ktoś dzwoni. Mogę przeskipować.
Uh, I'm tired. Uh, who's this?
Jest też voice acting tu.
Oh, Captain. Hey, what's going on?
Czemu jest ciemny ekran?
Disturbance. At Cinevart Hotel? Alright, I'll be there in a bit. Wait, my wife's supposed to be at Cinevart Hotel. Yeah. Do you see her? Okay.
Co on mówi?
Yeah, I'll be there. I'll be there in an hour. Find the hotel owner. Why do you need him? Oh, you need his key, you mean? Okay, yeah, I'll, I'll be there in a bit. Yeah, I'm leaving right now.
A.
Cinevart Hotel, huh? Hmm. Not as lively as I thought it'd be.
I to się zaczęło już. Press E to interact. W ogóle tu nawet cienia nie ma na tym. A.
Hmm, nothing here.
Ej, co jest? Ej, czekaj, na, na serio?
Hmm, nothing here.
Ej, gościu dodał, jak nie ma nic w szafce, to <laughs> nothing here. <laughs> Mówi, ej, na serio to jest... Pierwszy raz chyba takie coś widzę, jak gram.
Elevator's down.
Mhm.
Figures.
Nie działa?
Locked. Had to find a way around this.
Fajne jest to, że ten gościu mówi.
Locked. Had to find a way around this.
Tylko, no właśnie to się zapętla, chociaż jakby były... Co jest? A, bo ja mogę latać jeszcze w tej grze. Czy co? You can pick... Aha, no dobra. Daj mi tu wejść. Mm, a, bo mogę krzesło. A, dobra. Czy ta gra jest bardziej rozwinięta? Symulator Hello, Hello Neighbor. O wencie coś będzie. Dobra, idę tu. Witam. Co, coś skomentujesz? Coś powiesz? Cisza jest. Na serio, brakuje tutaj pierwsza lepsza muzyka. Scary Music Copyright. Znaczy no copyright, to tyle. Cisza, o, się zablokowałem się, o nic. Hmm. I co?
Locked.
Locked.
Had to find a way around this.
Hmm. A, jeszcze się tekstury bugują. Może muszę tu wskoczyć? Już z powrotem? Co ja mam właściwie zrobić? Chyba mam zawrócić się, mi się wydaje. Nie wiem.
Tą grę po prostu losowo znalazłem. O!
Oh, a key. It should open up something, shouldn't it?
Kluczek jest. Bo ten gościu kompletnie nie pasuje do tego, bo to jest... A, wróciłem do tego. Ten gościu w ogóle nie pasuje do całego klimatu, bo to ma być niby jakaś gra detektywistyczna.
Locked. Had to find a way around this.
Co, mogę tu przejść? Nie. Pewnie muszę dalej wentem polecieć. Dobra. Halo, zablokowałem się. No, daj mi przejść. Ale na serio. Brakuje tu dźwięków, bo to jest niby hotel. Znaczy tak pisze w opisie, no. Czy to mi na hotel nie wygląda? Są dwie lampy na krzyż i to tyle. Nie, no serio, no co jest? Brakuje tu dźwięków. Ta gra nie ma dźwięków, jeszcze nie mogę wskoczyć tu. No, no mogę, czemu nie mogę wskoczyć? Ja się odbijam. No, i na serio? O, dobra, teraz, bo muszę jakoś wejść na teksturę dziwnie, nie wiem. O, a, myślałem, że to jest przejście, a tylko tekstury oczywiście się bugują. Czekaj, co? No tu jestem i co? Find the control panel. High up in a room and enable the, the controls for the elevator. Ta czcionka jest okropnie zrobiona, na serio. Nie ma gorszej rzeczy niż ta czcionka, jak ja w życiu widziałem. To jest tak nieczytelne jeszcze w menu. Szkoda, że wy nie widzieliście menu, co tam się dzieje. A tam w ogóle ustawianie dźwięku. No nie mogę.
Locked. Had to find a way around this.
A tu jest przejście. Czy nie? Czy to jest cień? Nie, to jest cień tylko zbugowany oczywiście. No się... Jak ten cień pada? Jakby ta lamp lampa tu... Nie, nie wiem. Ta gra jest po prostu dobrym produktem. Jak mam się tu dostać?
Locked. Had to find a way around this.
Zablokowane to jest. Hmm. No jestem tutaj, a tutaj nic nie ma. A, się buguje o to. No to jest went. Do tego wenta jak wskoczę, to mi nic nie da. Bo w lewą stronę tu nic nie ma. No to, to jestem w tym pokoju. To jest tam laptop. Na tym laptopie jest jakiegoś gościa kanał jakiś, jakiegoś randoma. Hmm. Co mam zrobić? Może to kliknąć wam? Nie. Tutaj też nie mam. Hmm. Nie wiem, co mam zrobić. Ale kurde, na serio, no nie ma żadnej muzyki. Czemu ty, czemu tak pusto jest w tej grze? Ale tu coś będzie? Nie ma nic. Co ja mam zrobić? A, to jest jedyna szafka.
Ah, battery. It's pretty good.
Że co? Nie ma żadnych napisów, a ten gościu tak mówi to, że to się wręcz zlewa z tym. Co on powiedział? Pretty good? Teraz będę mógł otworzyć?
Locked.
Locked.
Had to find a way around this.
Czyli co ja mam zrobić? Ej, na serio, ja nie wiem, co mam zrobić. Klucz mam niby. Znaczy nie wiem, bo nie było chyba przedmiotu jako klucz, tylko po prostu zniknęło to. Hmm. No to jest jedyne miejsce, w którego, no, muszę wejść chyba. Tylko co to jest za... Co ty? Ty, ale ja cień mam fajny. Jestem jakąś kulką magiczną.
Locked.
The culture panel, high up in a room.
Had to find a way around this.
High up. Czyli, że to musi być na górze. High. Nie ma nic. No, mam to. E, interact. Nie działa. Co mam zrobić? No tu nic nie ma jeszcze. Na serio? Że mu się nie... Dosłownie temu gościowi się nie chciało najprostszego modelu z internetu pobrać zamiast tej kulki. Bo to jest y, normalnie ten, jest cień mój. Za jakąś kulką gram dziwną, nie wiem. Na serio, dziwne to jest.
Hmm, nothing here.
A, to za każdym razem się to pokazuje, aha. Ej, ale na serio. Co ja mam zrobić? Interact? Interact?
Locked. Had to find a way around this.
To może coś będzie. Aha. I tu, tu, tu klucz był? Tak. Jestem ślepy. Co tu się dzieje? A. Try to see what you can use. Aha. Ale na serio, tutaj te napisy są totalnie losowo na dole ekranu. I to się zlewa wszystko ze sobą. Daj mi tu. O, jest. Kliknąłem. Jest! Pojawiło się. Bez animacji, bez niczego.
Huh.
I na serio.
Seems like the elevator buttons are gone. Guess I have to find them.
Tu mógłby być najprostszy elewator w opening sound czy coś w tym stylu.
Huh. Seems like the elevator
A. Explore the hotel room rooms to find a missing elevator button. O. Nie mogę.
Locked. Had to find a way around this.
Locked. Locked. Tu nic nie ma. Co mi tak się zaczyna ścinać?
Locked. Had to find a way around this.
Locked. Locked. O! Open. A. Super pokój hotelowy. Jest najprostsze łóżko.
Nothing here.
Jeszcze te poduszki jakieś takie dziwne są. Nie wiem, one takie dziwne, płaskie. Interact. Aha. W ogóle jak ja to odpalam, to jest jakby dźwięk... Oleś, ale laguje. Ty.
Locked.
I had to find a way around this.
To mi G T A pięć nie laguje, a ta gra już mnie laguje.
Hmm, nothing here.
Nothing here, dobra. Ja muszę na słuch grać, bo tutaj nie ma przedmiotów. Co tam jest? Tam lampa jakaś leży, ale dobra. Mm. Zobaczę, do jakich pokojów mogę wejść.
Locked. I had to find a way around this.
Ale to laguje strasznie. Ha? A, nie, tego nie skomentował. Nie wiem, co tam jest. Hmm.
Locked.
No, locked, locked, locked.
I had to find a way around this.
Dobra. Ja tego gościa nie słucham, czy on coś tam mówi.
Locked. I had to find a way around this.
Ale to jest jakiś problem. Ale laguje. Ej, ale co jest? Ta gra nawet tekstur nie ma.
Hmm, nothing here.
Co on powiedział? Nie słyszę, nie ma napisów, nie ma nic. On tak cicho to gada. Ale laguje. I to nie jest moja wina komputera. O, mam klucz.
Oh, a key. It should open up something, shouldn't it?
To jest y, ten najprostszy key, key P, P N G, transparent. A, tu nic nie ma.
I cannot hold this many keys.
Ale laguje ta gra.
Hmm, nothing here.
Nothing here, dobra. To idę tam. Ale laguje ta gra na, na serio. To aż boli. I co? A, jako... Jak...
Oh, okay, definitely not the right key.
Aha.
Oh, okay, definitely not the right key.
O, otworzyłem. Nie. A, otworzyło się. Czemu w ogóle w losowym pokoju hotelowym jest klucz do reszty pokojów hotelowych?
Oh, battery. That's pretty good.
He? Explore the rooms to find a missing elevator, elevator button. Ale dlaczego w pokojach hotelowych jest...
Locked.
Aha. To my chyba...
I had to find a way around this.
Coś się zbugo... Ale... Ej, ale to boli w oczy. Bo ten gościu chyba bezpośrednio w tym jakimś Unity to robił. Bo to nie było w żadnym Blenderze chyba robione. Nie wiem, nie znam się.
Oh, a key.
O.
It should open up something, shouldn't it?
Drugi klucz mam, super.
Hmm, nothing here.
Dobra, to nic... Ale lagu... Ej, na serio, ale to boli, jak się patrzy.
Oh, okay, definitely not the right key.
Aha. Right key, dobra. Ale to się ścina. Nie, ale na serio, ta, ta gra jest słaba.
Hmm, nothing here.
Dobra, o. To już poprzednia, którą nagrywałem, była o wiele lepsza.
I cannot hold this many keys.
No, o wiele, o wiele. Bo to się wszystko ścina. Właśnie dziwne jest to, że Steam zaakceptował taką grę, bo to wygląda jak, jak na serio, jak są jakieś te gry podglądowe jakieś na tym, na tym, tym.
I cannot hold this many keys. I I cannot hold this many keys.
E, co?
I cannot hold this many keys.
E, czemu to mi się samo zamyka? Wcześniej, co? Nie wiem, dziwne. Mm. Tu w ogóle jakieś lampy spadły?
Ja znalazłem jakiś klucz, więc może będę mógł tu...
Oh, okay, definitely not the right key.
Hmm. To co, a co ja mam zrobić? A tu mogę jeszcze wyjść?
Hmm, nothing here.
Nothing here, dobra. Nie, ale...
Oh, okay, definitely not the right key.
Mm, to gdzie mam iść? Ale to laguje. To jest w ogóle jakiś oponent tutaj?
Oh, okay, definitely not the right key.
Czy coś? A tu otwarte jest. Mm, może tu coś będzie. Explore the hotel rooms to find a missing elevator button.
Oh, okay, definitely not the right key.
Hmm. No nie, nie działa.
Oh, okay, definitely not the right key.
Dobrze, to będzie coś. O, tu mogę wejść. Tu lampa już się przewróciła.
I cannot hold this many keys.
No i tu <laughs> się sama szafa zamyka. Nie wiem, dziwne. No to się nie otwiera.
Oh, okay, definitely not the right key.
Może tu będzie. Tutaj też nie działa.
Oh, okay, definitely not the right key.
Czekaj. Aha. Ej, na, nie, nie, nie gadaj. Na serio? Jeżeli ja skaczę, to się nawet y, klipuje w tekstury od tego... Od... No od tego... No od sufitu. O, od sufitu. Nie, ale to ta gra to jest tragedia. Floor two.
Oh, okay, definitely not the right key.
Ej, no co jest? Wszędzie ja otwieram. O! Działa, dobra. Aha, ja tego nie skomentował już. Te pokoje się zamykają?
Locked. Had to find a way around this.
Co?
Locked. Had to find a way around this.
Locked. Nie, ale te pokoje się chyba niczym nie różnią. Nie, kompletnie, to jest po prostu kopiuj wklej jednego pokoju i tu kompletnie się nic nie dzieje. Jest w ogóle tu horror jakiś w tej grze, bo to jest taki free roam. Na serio? Hmm.
Locked.
Nazwa gry była mega obiecująca i tam trailer też był ok.
Had to find a way around this.
Jakby było widoczne, że te tekstury są takie słabe, ale...
Locked. Had to find a way around this.
No nie, nie ma problemów z wydajnością na trailerze chociaż. Bo tutaj ja się poruszam i dosłownie mi laguje. Możecie to zobaczyć na pewno. Wszystkie inne gry, jakaś Poppy Playtime czy inne jakieś gry te, to wszystko ładnie działa. A to się laguje, nie wiem dlaczego.
Locked. Had to find a way around this.
I co, ja po prostu chodzę? Co? Jak... Aha, jak kucnę, to muszę poczekać. A, dobra.
Locked.
Nie otwiera się. No dosłownie, ja teraz chodzę cały czas.
Had to find a way around this.
Nie wiem.
Nie, no tu wszystko jest. Wszystkie są te szafki otwarte. Wszystko jest otwarte. Explore the hotel rooms to find a missing elevator button. A ja nie mam żadnego. No jeszcze raz to otwieram.
Locked.
Hmm.
Had to find a way around this.
Dobra, to pootwieram to.
Locked.
Ale na serio, brakuje tu żadnego jakoś backgroundu.
Had to find a way around this.
Żeby coś się działo w tej grze. Nie wiem, jakiś background po prostu z backroomsów na przykład, żeby chociaż coś się działo, żeby dźwięk był. Bo teraz tylko takie stukotanie słyszę.
Locked.
To tyle.
Had to find a way around this.
O, o możecie zobaczyć tą czcionkę. Z-, wi-, widzicie to? Re-, full screen. Check the controls. Crouch, jump, movement, sprint, flash. Ja mam latarkę? A. Aha. Ja latarkę miałem od samego początku i bez latarki ta gra się staje horrorem, tylko jakby tu nic nie ma, a tu już widzę wszystko. A tu to jest światło. To czemu to... Nie wiem, po prostu oświetlenie jest jakieś dziwne.
Locked.
Hmm. Nie wiem...
Had to find a way around this.
Nie wiem, co mam zrobić. No, chodzę po tych pokojach i nic nie ma. A tu jest otwarte. Nie, to się zamknęło.
Oh, a key.
Kij, dobra.
It should open up something, shouldn't it?
Dobra, tutaj idę tu. Ale na serio, pierwsza rzecz, jaka jest do naprawy. Nie otwiera.
Oh, okay, definitely not the right key.
Też tu nie. Czekaj, otworzyło się to? Nie. Hm. Może teraz mi się coś otworzy. To się nie otworzy?
Oh, okay, definitely not the right key.
Może ten klucz weźmie. Nie.
Oh, okay, definitely not the right key.
Nie, ale bez, bez latarki ta gra o wiele ma lepszą atmosferę, no jeżeli oczywiście... O, otworzyło się. I? I nic. Po prostu nic. I to jest taki cały gameplay tej gry, że mam się poruszać od pokoju do pokoju, żeby znaleźć losowo klucz w pokoju hotelowym do innego pokoju hotelowego?
Locked. Had to find a way around this.
To... To ma o to chodzić? Bo tak... Nic. Dosłownie, ja po prostu chodzę w, w to i nic się nie dzieje. Nie ma żadnych oponentów, nic mnie nie straszy, nic nie wybiega.
Locked.
Nie wiem. Nie wiem, dziwne to jest bardzo.
Had to find a way around this.
Chodzę sobie tutaj. Hmm.
Locked.
Locked.
Let's find a way around this.
Ja po prostu muszę od drzwi do drzwi chodzić.
Locked.
Nie wiem, dziwne to jest.
Let's find a way around this.
Hmm. Nie wiem, tak muszę jeszcze z pięć minut bym dał tej grze albo sześć, żeby coś się wydarzyło, bo na serio, no.
Locked. Let's find a way around this.
Nic, nic się nie dzieje kompletnie. <laughs> Nic się nie dzieje. Ja po prostu jestem w pokoju, to się kompletnie nic nie dzieje. Ludzie właśnie wpisali w recenzjach, że to się nic nie dzieje. To jest po prostu... Masz, wchodzisz do pokoju, w pokoju jest identyczny model szafki jeden do jeden, klikasz w szafkę i masz szansę, że znajdziesz klucz. Jeżeli masz klucz, otwierasz drzwi.
Locked. Let's find a way around this.
I w tym pokoju jest kolejna ta sama szafka, która ma inny klucz. Jeżeli masz farta. Nie wiem, dziwne to jest.
Locked. Let's find a way around this.
No. Bo ja właśnie głównie szukam i darmowych gier na Steamie, które wyszły w styczniu na przykład. Bo mam sobie tam od daty, od gier najnowszych. I sobie dałem jakiś horror i mi to wyszło, te true całe, ta prawda.
Let's find a way around this.
I co, ja nie wiem, serio, <laughs> nie wiem. Ja tak właśnie chodzę od pokoju do pokoju, klikam w to.
Locked.
Hm.
Let's find a way around this.
Nie, no, no serio, no brakuje tu jakichś dźwięków w tej grze. Najprostsze dźwięki, po prostu wpisuję się YouTube'a. No, jakiś, nie wiem, office, background, czy jakieś a, te office noises, czy jakieś ten, nie wiem, hotel noises, nie wiem, no najprostsze po prostu dźwięki, po prostu sound effect.
Locked.
I to tyle. I to po prostu pobierasz w konwerterze jakimś pierwszym lepszym, oczywiście jeżeli to jest tam Creative Commons, czy jakoś tam, nie wiem, nie znam się na tym.
Let's find a way around this.
Żeby móc tam użyć normalnie w grze, żeby się nie przyczepili, bo pewnie jakoś Steam to znaczy... Steam chyba nie sprawdza tej gier, jeżeli to przepuścił. Oni po prostu wszystko, co jest za darmo, chyba przepuszczają, bo to...
Locked. Let's find a way around this.
Nie wiem właśnie jak działa, bo to chyba trzeba ileś tam zapłacić, żeby gra przeszła dalej. Nie wiem. Coś tam oglądałem, jak ten gościu robił grę.
Locked.
Ej, na serio, no teraz robię kolejną rundkę po pokojach i...
Let's find a way around this.
Hmm. Możliwe, że po prostu... No, tu może coś być. O.
Oh, a key.
Klucz mam, super.
It should open up something, shouldn't it?
Super. Ta gra ma już z dziesięć linii tych linii dialogowych, które się odpalają. O, nie.
Oh, okay, definitely not the right key.
Nie otwiera to się.
Nie wiem, tak nic się nie dzieje.
Oh, okay, definitely not the right key.
O, a, i nic się nie dzieje.
Oh, okay, definitely not the right key.
O, tu się otworzyło. Dobra. No i na serio, no brakuje tu, żeby coś, coś było.
Hmm, nothing here.
A, i ten klucz mi zniknął teraz. A tu mam jeszcze coś. A i teraz tu klucz znalazłem.
Oh, a key. It should open up something, shouldn't it?
No tu nic nie ma. Tu nic nie ma.
Oh, okay, definitely not the right key.
Hmm. Nie wiem, no ja nie wiem, nie wiem, co mogę mówić, no. Nic się nie dzieje, no co ja mam mówić?
Oh, okay, definitely not the right key. Oh, okay, definitely not the right key.
No. To nie jest ten klucz, mam jeden klucz. Mam jeden klucz, tylko właśnie nie mam gdzie go użyć. I to tak, na serio to tak działa, że w ostatnim pokoju, jeżeli się pokręcę tak trzydzieści minut, to będzie akurat ten pokój, w którym uda mi się zdobyć kolejny klucz albo ten przycisk, który to jest Find the missing elevator button, ale dlaczego?
Oh, okay, definitely not the right key. Oh, okay, definitely not the right key.
Dlaczego przycisk od, od windy? O, no, dobra. Dlaczego przycisk od windy jest w...
Oh, battery. It's pretty good.
O co? Ja na serio nie słyszę, szkoda, że tu nie ma jakiegoś menu, co mi się pojawia tutaj. Bo klucz się pojawia w lewym dolnym rogu, ale coś tam mówi... Nie wiem. Nie mogę tu nic zrobić? Nie, a w ogóle... Na serio? Ten przycisk nawet się buguje i on nie jest y, cały zielony. Nie wiem. Chyba w tym momencie zakończę odcinek z tej dziwnej gry. Na serio, jakby... Jakby ktoś miał teraz buta zagrać w nią, to nie polecam, no na serio, no. Ani to nie jest straszne, ani to nic nie jest. Tekstury się bugują, mechanika jest ta sama, wchodzisz do pokoju, bierzesz, przeszukujesz szafę, wchodzi, dla ciebie wchodzisz do pokoju, przeszukujesz szafę, dostajesz klucz, idziesz do innego pokoju i tak dalej, i tak dalej. Jest jedna mechanika ta sama. Niczym się nie różni. Chyba w tym momencie zakończę odcinek, bo ja już de facto dwadzieścia pięć minut spędziłem w tej grze i kompletnie nic, no. Zero jumpscarów, zero nic. Coś tam ludzie pisali na recenzji, że ten przeciwnik, który ma podobno łapać na trzecim poziomie, czy na którymś tam, jest tą samą fasolką, którą ja jestem. Czyli twórcy się nie chciał nawet zimportować pierwszego lepszego modelu, który by nawet typozował. I wtedy łapał gracza, nie wiem. No... Jeżeli chcecie, to możecie po prostu w nią zagrać, no ale dla mnie, no to kurde, nie ma sensu granie w, w taką twórczość, w takiego krapa. To do zobaczenia w kolejnym filmie z jakiejś innej gry. Bo będę właśnie teraz chciał sobie poprzechodzić jakieś różne takie darmowe gry. I... no darmowe, horrorowe gry, jeżeli oczywiście znajdę takie. A kilka znalazłem i mogą być fajne.
To do zobaczenia w kolejnym odcinku z jakiejś gry lub Hello Neighbor.
Let's find a way around this.
Zobaczymy. Cześć!